Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, moi drodzy. czternastego kwietnia, w piątek. Jestem Magda i to ja tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy. To jest nasz czas dla duszy. Opowiadam o tym, co czuję, co wiem gdzieś z wewnętrznej wiedzy, co przeczytałam. Pomagam duszy zrozumieć, dlaczego dzieje się tak, a nie inaczej. Wiele sama zrozumiałam, wiele sama przeżyłam, wiele sama doświadczyłam, doświadczam, uczę się przez cały czas. Myślę, że to jest piękne, bo, bo takie życie przez doświadczanie to tak jak bycie na wycieczce i zwiedzanie. Czasami dusza wybiera sobie wycieczkę typowo na odpoczynek, a czasami na pracę, na zwiedzanie, na nauczenie się czegoś, na zobaczenie. Kochani, dziękuję Wam za to, że jesteście. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Jesteście cudowni. Tym, co zostają do końca, ogromny szacunek, że chcą mnie słychać. Słuchać. Nie, ale dziękuję Wam, naprawdę, kochani, dziękuję. Dziękuję również za każdą obejrzaną reklamę, bo dzięki temu na moim koncie zbiera się cencik do cencika, aż może w końcu zasłużę na wypłatę. E, kochani, co jeszcze? E, oj, widzicie, tak się przygotowałam, że coś tu nie zrobiłam. O, pozdrawiam Renię, bo Renia, Renia gdzieś tam akurat do mnie chyba skomentowała coś. No ale dobrze, już nie będzie nikt nam zagłuszał naszego cennego spokoju. Kochani, życia nie mamy jednego. Jest to jedno z wielu żyć. Wyobraźcie sobie, że to jest tak, że te nasze wcielenia, te po osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt lat, różnie to tam się żyje, no można też i krócej, to są nasze po prostu takie wejście na ziemię. Wejście i wyjście, wejście, wejście i wyjście, wejście i wyjście. I teraz od nas samych tylko zależy, czy to wejście będzie dobre, czy to wejście nie będzie dobre. Czy rola, którą przybraliśmy teraz, będzie dobrze przez nas zagrana i zrozumiana i doświadczona, czy nie? Możecie to sobie wyobrazić, że jesteście aktorami, możecie sobie wyobrazić i poczuć, że zaplanowaliście sobie wycieczkę na ziemię jako dusza i że dokładnie doświadczacie tego, czego chcieliście. Wiecie, no są różne wycieczki, prawda? Są wycieczki do escape roomów i tam się dopiero dzieje. I sami poddajemy się, sami chcemy się bać przeważnie. Są wycieczki do domu strachów.
A tu mamy wycieczki troszeczkę inne. Tu mamy wycieczka miłość, szacunek, zrozumienie, akceptacja wszystkiego. Popatrzmy na to, popatrzmy na nasze doświadczenia jako na wycieczkę, którą sobie zaplanowaliśmy i to są te pojedyncze wycieczki fakultatywne, gdzie my chcemy sobie coś jechać, zobaczyć, obejrzeć. Gdzieś tam z tyłu słyszymy podszepty albo mamy taką mapę w środku, gdzie jak ją odnajdziemy i potrafimy się nią posługiwać, no to voilà, gotowe. Akceptujemy. No nie, no w tym smutku, okej, w tym smutku już mi jest dobrze. Ja już go rozumiem, po co on jest. Chciałam, to dostałam. Dziękuję wszystkim, którzy zadali mi ten smutek. Dziękuję Wszechświatowi, że ułożył moje życie tak, że doświadczyłam tego, czego doświadczyłam. Ja wiem, że się łatwo mówi z pozycji takiej, gdzie się nie jest w smutku. Ja wiem, że się mówi w pozycji takiej, gdzie ja w tej chwili czuję bezpieczeństwo, ale kiedy tego nie zrobicie, to z tej pozycji nigdy nie wyjdziecie. Będziecie, tak długo będzie wam Wszechświat serwował takie wycieczki, aż w końcu, czy takie zadania, aż w końcu ten, o, zadania może, escape room, ten, ten, wiecie, to te, te domy, gdzie się wchodzi, rozwiązuje zadania i się wychodzi. I tak długo będzie wam to serwował, dopóki nie zrozumiecie, nie wykonacie zadania. Więc albo warto teraz przysiąść do tego zadania i je dobrze odrobić, a jak je odrobić? Zrozumieć. Tu teraz trzeba głowie tłumaczyć. Wiecie, ego jest takim urządzeniem, takim narządem, że ono nie będzie nas wspierać w tym, co robimy, tylko będzie nam dokładało, będzie nam klucze chowało, będzie nam przeszkadzało i będzie głośno krzyczało, ale ci jest źle, ale ci jest niedobrze. Tak, widzisz, nikt cię nie lubi, nikt cię nie chce, nie masz pieniędzy, nie możesz znaleźć pracy. I to ego będzie takim cudownym, cudownym po prostu pomagaczem w wypełnianiu zadania. I teraz tylko od nas samych za-, za-, zależy, czy to my zaczniemy szeptać do ego, już się uspokój, usiądź. Ja mogę wszystko, jestem miłością. Jam jest światłem, jam jest miłością. Ja teraz mogę wszystko. Usiądziecie sobie i nawet rozpiszecie sobie to wszystko, czego doświadczacie w tej chwili. Po kolei, jak plan działania. I wtedy rozwiązanie przyjdzie do was samo, bo skupicie się z wdzięcznością. Okej, doświadczyłam tego, doświadczyłam tego. Dziękuję, to też już doświadczyłam. Dziękuję. Trzeba może w logiczny sposób popatrzeć na te doświadczenia.
I zacząć to rozumieć. A jak zaczniemy to rozumieć, to ego już będzie bezpieczne. Bo ono powie, okej, to teraz ja tylko będę mniej przeszkadzał, a może nawet wcale się uda, że ego nie będzie nam przeszkadzać. I wiecie, jak to zadanie zostanie dobrze wypełnione, ten escape room, ten room zostanie otworzony i będzie można wejść do następnego, kochani. To, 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 to się nie powtórzy. A jak się powtórzy, to pewnie już z otwartymi oczami i z gotową mapą przez to przejdziecie. Każdą mapę chowajcie. Każdą mapę na każde rozwiązanie z wdzięcznością chowajcie. Ale mi się to pięknie wymyśli. Ale to nie mi, to góra, widzicie, podpowiada. Ja tak zawsze siadam tutaj i proszę tych moich mistrzów z Kronik Akaszy. Ja mówię, mistrzowie, to pomóżcie, nie? Żebyśmy dali radę. I widzicie, jak pomagają. Cudowne to jest. Kochani, jeżeli ktoś chętny, to zapraszam. No dobrze, to co to może karta? Nie, bo po to tu jesteśmy, po kartę. Te karty pięknie nas prowadzą też, wiecie? Mam, mam dwie talie nowych kart, przepięknych kart. Jedne to są karty anielskie od Kaylee Graya. Prze, przecudowny człowiek, anioł po prostu. Przepiękne karty, pokażę Wam jeszcze tak. Co prawda są one po angielsku czy po holendersku? Po angielsku. Te są po angielsku, ale są przecudne. Widzicie? Przepiękne karty. Przepiękne. Z tymi sobie popracujemy. Myślę, że już od poniedziałku. Ja muszę z nimi troszeczkę posiedzieć, wiecie, podotykać je, poprzytulać, żeby nadać im energię. Egzamin wczoraj, powiem Wam szczerze, no co, no dupy nie urwał. No, czy się egzamin może urwał, tylko ja nie urwałam. No ale co będzie, to będzie. No, spodziewałam się, że, że będzie trochę łatwiej. Tak jak słyszałam, okazuje się, że wcale tak nie było. Były dwa zadania bardzo podchwytliwe takie, ale no zobaczymy. Oj, a tu coś tu się zadziało. Wyłączyło się samo. Tak, dwa zadania były takie. Nie przygotowałam się, że będzie tyle pisania, wiecie, bardziej w formie testu. Ale co karty chcecie nam powiedzieć? Jaką ona? Dzisiaj mam ustny, więc trzymajcie kciuki. Ustny mam o piętnastej trzydzieści, o piętnastej czterdzieści pięć zaczynam. Co karty chcecie nam powiedzieć? Co chcecie nam powiedzieć? Och, ale nam powiedziały, wiecie? Co one nam tam powiedziały? Co te karty nam powiedziały? Co one nam powiedziały?
<clears throat> Rada Świateł. Widzicie? Zgranie sił boskich. Pomocnicy w sferach subtelnych. No to nasi aniołowie. Oni są przy nas. Aniołowie to są dusze świetliste, istoty świetliste. Patrzcie. To mamy wiedzieć, że one są, tak? Tutaj. Wiecie co, ja dzisiaj zrobię czytanie, ale zrobię je w inny sposób. Rada Światła. Oni cały czas nami, nad nami są. Oni cały czas nad nami czuwają. Rada Światła jest po to, żeby nas wspierać, po to, żeby nam pomagać. To są tacy nasi pomocnicy. Yy. Tutaj do Rady Światła można odmawiać modlitwę. Rado Światła, jestem gotów na otrzymanie Twojej pomocy w wypełnianiu mojej osobistej misji alchemicznej. Dziękuję za to, alchemicznej? Mojej misji karmicznej. O, okulary. Dziękuję Ci za to, że prowadzisz mnie za, na każdym etapie drogi i za to, że zsyłasz mi pomocników oraz doświadczenia, które cieszą mój rozum, moje ciało i duszę. To, kochani, mamy wiedzieć, że mamy wsparcie, mamy drogowskaz i mamy prowadzenia. A następne dwie karty, które wypadły, słuchajcie, no to bardziej ziemskich kart nie ma. Bądź uziemiony. Wiecie, to, że żyjemy na ziemi, to musimy być tak samo połączeni z, z światłem u góry, jak i z ziemią. Wtedy zaczniemy świetnie żyć, kiedy będziemy mieli tą równowagę w sobie. Jesteśmy po to na ziemi, po to, żeby być ziemia, ziemianinem z duszą w ciele. Po to, żeby być człowiekiem. I mamy tą ziemię dokładnie czuć. Czuć się dokładnie człowiekiem. Jestem ludziem, ale z duszą w ciele. Tak sobie tłumaczyć, ale też jestem duszą i przyszłam tutaj po to, żeby przeżywać ziemskie doświadczenia. I ta świadomość. I korzystajmy z życia. Naprawdę z tego życia korzystajmy. To, że rozwijamy się duchowo, to wcale nie znaczy, że my mamy fruwać na chmurkach, myśleć tylko o aniołkach i jak ja to mówię, pierdzieć tęczą albo żygać tęczą. Nie mamy tego robić. Nie są tu wszędzie ciupu, ciupu, ciupu. Wcale tak nie jest. Bo gdzie jest bagno, to jest bagno, gdzie jest łąka, to jest łąka. A trzecia karta, która wypadła, to jest baw się. Oczywiście, baw się życiem. Czerp z życia to, co najlepsze. Naciesz się ziemskim życiem, bo może nie wrócisz tu za trzysta lat. Może wrócisz dopiero za pięćset, za tysiąc i to życie będzie zupełnie inaczej wyglądało. Wiecie co, ja kiedyś dostałam wizję życia, jak to będzie wyglądać.
I to też właśnie otworzyłam swoje kroniki Akaszy i o coś poprosiłam. I wyglądało to tak, że stworzymy roboty. I to się już dzieje, wiecie? Stworzymy roboty i te roboty zaczną tworzyć swoje własne roboty, a my po prostu wyginiemy. Znaczy się wyginiemy? No nie wyginiemy, będziemy żyć. Będziemy żyć, ale jak? Nie będziemy ci najwięksi, najsilniejsi. Będziemy się czuć wtedy jak zwierzątka. Także kochani, tak robimy, tak? Tu Rada Światła cały czas czuwa nad nami. Tu bądź uziemiony. Ups, ups, da radę, da radę, da radę, da radę. Tu Rada Światła czuwa. Modlitwę do Rady Światła napiszę. Bądź uziemiony i baw się. Co tu się za... A, już wiem, co się zadziało, bo ja mam inaczej teraz poustawiane wszystko. Baw się. No to się bawimy, tak? Bawimy się życiem. Czerpiemy z życia. Masz ochotę wypić drinka? Wypij tego drinka i wcale się nie katuj. Masz ochotę zapalić papierosa? Nie rób sobie wyrzutów, że rozwijasz się duchowo i palisz papierosy. Jest to jakiś twój nałóg i po coś ten nałóg sobie wzięłaś i najprawdopodobniej wzięłaś, wziąłeś sobie ten nałóg po to, żeby go uszanować. Żeby uszanować wszystkich ludzi z nałogiem. Ja przestałam palić. Teraz będzie rok i cztery miesiące. pierwszego stycznia zeszłego roku. O matko, czy dwa lata temu? <gasps> Nie wiem. O, widzicie? Tak mi świetnie idzie, że zapomniałam. Prosiłam anioły bardzo. Po dwudziestu paru latach palenia. Odkąd pamiętam, to siedziałam z papierosem i paliłam bardzo dużo. Także, kochani, wszystko jest możliwe. Naprawdę. Bądź uziemiony. Na moim kanale, w playlisty, w medytację, jak wejdziecie, jest medytacja uziemiająca. Róbcie ją na jakiś czas, dlatego że jak będziemy dobrze uziemieni, to i pieniądz do nas przyjdzie, bo to jest energia ziemi. Energia, pieniądz jest energią, którą możemy namacać. Wiecie co? Energii... Jest taka piękna piosenka, ja ją wstawiłam na swoim Facebooku, śpiewają dzieciaki ją na British Got Talent. Yy, This is me, to jestem ja. I słuchajcie, tam jest taka energia od tych dzieci. Ja nie mogę. <laughs> Tam idzie taka energia od tego, co one śpiewają, że praktycznie wcale nie trzeba słów rozumieć, żeby poczuć energię. I dokładnie tak z energią jest. Jej nie trzeba rozumieć, ją trzeba czuć. Wiecie, czemu jest tak często z pieniędzmi, że my doświadczamy ich braku, przy, przy przybytku, braku, przybytku i w ogóle? Bo my je czujemy i my wiemy, że one są, bądź ich nie ma. A z energią, tak samo jakbyśmy się nauczyli każdą energię miłości czuć, energię szacunku, wszystko jest energią, wszystko możemy do siebie przyciągnąć.
Zobaczcie sobie, kto ma Facebooka, zajrzyjcie do mnie na Facebooka, Czas dla Duszy. Wiecie, ja jestem na TikToku, na Facebooku. Przeważnie jest to wszystko, co tutaj na YouTubie. Ale, ale już teraz będzie trochę więcej czasu, więc pewnie na tym Facebooku będę trochę więcej wstawiać, bo nie wiem, jak to tutaj na YouTube'a. Może też warto by było, napiszcie, kto ma Facebooka, kto nie ma Facebooka, albo jakoś tak. To może coś wymyślimy innego. Znajdziecie mnie na Instagramie, chociaż też tam nie wszystko potrafię jeszcze wrzucać. Ale TikTok, Facebook, tam jestem. I pamiętajcie, jesteśmy na ziemi po to, żeby przeżywać. Rada Światła czuwa nad nami. Modlitwa będzie w opisie. Uziemniajcie się w playliście, w medytację, medytacja uziemiająca. No i co? Jak się uziemisz, to idź się pobaw. A później ci znowu Rada Światła pomoże zejść na, na wyższe wibracje, wejść. Później znowu trzeba się będzie uziemić, a później pobawić. Widzicie? Jak to wszystko pięknie pasuje? Kochani, cudownego dnia życzę. Trzymajcie za mnie kciuki dzisiaj. Kto może, to dziękuję bardzo. Wyniki za dwa tygodnie będą. Więc zobaczymy. No jak nie zdam, to nie zdam. No, zdam. Tam już wszelkie moce były wczoraj wysłane po prostu. Dzisiaj w ogóle już dwa tygodnie będą siedziały i sprawdzały te testy. Dobrze, kochani. Życzę cudowności. Podziękujmy, że mamy dzisiejszy dzień na doświadczenia, że możemy dotykać, że możemy czuć, że możemy słyszeć, że możemy widzieć, za to, że jesteśmy. Podziękujcie. Przytulam i ściskam mocno tym wszystkim, którzy zostali do końca. Dziękuję. Życzę cudowności. Magda.